Cześć, cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy 8 marca, a więc wszystkiego dobrego dla Was, kobiety. Chciałam dzisiaj Was zaprosić na filmik, w którym pokażę kartkę pop up z naszej cudownej kolekcji About You. Będziemy używać małego bloczka 15 na 15, a naszym elementem pop up będzie rameczka na dwa zdjęcia z takimi odstającymi kwiatuszkami. Jeśli macie ochotę, serdecznie Was zapraszam do wykonania ze mną właśnie takiej karteczki. To możemy zacząć. Dzisiaj będziemy potrzebować kolekcji About You i to będziemy używać tylko tego bloczka 15 na 15 cm. I co nam będzie potrzebne? <clears throat> Już tutaj Wam pokazuję. Po pierwsze będzie nam potrzebna baza 14,5 na 14,5 cm. Nasza karteczka będzie się otwierała w lewo. Następnie będziemy potrzebować papieru skrapowego. Ja użyłam tego właśnie w zielone dechy. I to jest 14,2 na 14,2. Następnie mamy papier lustro. Ja będę go tak Wam na razie obracać, żeby Wam nie odbijało. On będzie miał 13 na 13 cm. Następnie mamy papier zwykły biały 12,3 na 12,3 oraz wykorzystamy tą dziewczynę z odkrytym ramieniem. Ona będzie na początku. I mamy rozmiary tej karteczki 12 na 12 cm. Ja sobie to tak podocinałam, aby ta dziewczyna była na środku naszej karteczki. I użyję również takiej tekturki w serduszka. Myślę, że bardzo ładnie tu będzie wyglądać. Oraz mam taki paseczek. Już Wam powiem, ile on ma. To jest 5 cm na 15,5, ale prawdopodobnie my go tu będziemy też obcinać, bo to wszystko zobaczymy, gdzie nam tutaj wyjdzie. Będziemy zapinanie robić tej karteczki na magnesik. Ja sobie tutaj troszkę przebigowałam na 3 milimetry, no bo jeżeli dodamy ten element pop-up w środku, ta kartka będzie troszkę odstająca. Dobra, no to zróbmy pierwsze może ten przód.
Już Wam pokażę, jak będziemy go robić. Przygotowałam sobie kartkę 14 na 18,5 cm. Musimy zrobić tak. Od lewej strony, jak i od prawej musimy sobie zaznaczyć po 1,5 cm. Tu mamy 1,5 i tu będzie 1,5. Ok. I z tej strony robimy to samo. 1,5 cm, 1,5 cm, dobra. Delikatnie sobie to zaznaczymy. To będzie bigowane, więc to tylko tak troszeczkę. Sobie tak popatrzę. Ok. I tu jest ok, dobra. Tak. Po 1,5 centymetra. Następnie ja sobie to zmażę, żebyście to miały jednak czytelniejsze. Dobra. Pyk. Następnie od tego tutaj, od tego miejsca od 1,5 cm odliczamy sobie 7 cm. 7 cm. I tak samo robimy z drugiej strony. Jest 7 cm. Na środku powinno Wam zostać 1,5 cm, tak jak tu po bokach. Na dole robimy to samo. 7 cm. Coś tu chyba źle zaznaczyłam. Jest 7 cm. Tutaj mam następne 7 cm. Jeszcze kontrolnie sobie sprawdźmy. Jest 1,5. OK. I to również będziemy to bigować. Tak tylko delikatnie sobie to zaznaczymy. OK. Obracamy naszą kartkę w pionie, żeby była. I teraz będziemy robić nasze okienka. Nasze okienka będziemy tworzyć. Tak, nasza kartka ma 14 cm, więc musimy ją podzielić na pół, czyli 7 i 7 cm.
To również będziemy bigować. Ok, tak delikatnie sobie zaznaczymy. I teraz, aby zrobić nasze okienka, które będą się mieściły tutaj i tutaj, musimy od każdej strony poodliczać po centymetrze. Czyli robimy tak. Pierwsza nasza kreska będzie na 1, druga na 6, trzecia będzie na 8 i czwarta będzie na 13. Robimy to również niżej i będzie na 1 centymetrze, na 6 centymetrze, na 8 centymetrze i na 13. Ok. Teraz sobie tutaj łączymy to. Raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy to znów, aby było w poziomie. I tak samo robimy tutaj. Od tej naszej drugiej linii bigowania, czyli tej tutaj, będziemy znowu odmierzać dwa punkty i będzie to 1 cm i następny będzie na 6 centymetrze i na dole robimy tak samo na pierwszym centymetrze i na 6 centymetrze. Łączymy sobie te nasze kropeczki tylko tutaj. Tak i tak. Oraz tu i tu. To sobie zmarzymy, bo to nam tutaj nie będzie potrzebne. Dobra. I teraz musimy sobie wziąć coś do wycinania, ponieważ musimy te dwa nasze okienka wyciąć w środku. Sobie wezmę matę. Tak. Ok, to nam nie będzie już potrzebne.
Dobra, nasza karteczka wygląda tak. Mam nadzieję, że tutaj jest wszystko widoczne. I teraz zrobimy sobie bigowanie nasze. Niektóre z Was może nie wiedzą, niektóre wiedzą. Mam córki, które również lubią robić kartki. No i wiecie, tu zawsze jest nożyk. Dziwnym trafem się zgubił, ale daję sobie radę bez niego. Bigujemy wszystkie nasze właśnie te kawałki, które mają być wbigowane, czyli te, które rozrysowywaliśmy. Ok, teraz tutaj. Cyk. Dobra. Jeszcze mamy tutaj ten kawałek, ale zaproponuję Wam, żebyśmy tutaj też to zbigowali, ponieważ później będziemy... Robimy cyk. Ok. O, myślę, że teraz widać. Dobra. Ja sobie teraz wezmę i wymażę nasze linie pomocnicze. Ok. Składamy sobie nasze bigowania. Ok. Kolejne. Kolejne. Oraz mamy tą na środku. Zaraz sobie będziemy go to również bigować. Ok. To jeszcze mam troszkę. Dobra. Tak. Ok. Tutaj musimy zbigować do środka. Dobra. Teraz będziemy sobie to sklejać.
A jeszcze nie, przepraszam. Teraz musimy sobie zrobić nasz środek. Ja postanowiłam, że ja tutaj wykorzystam tą naszą zamyśloną panią, bo tutaj idealnie to nam będzie pasować. Tak, więc tak zostaje. Ok. Tu mamy 14, więc obetniemy na 13, 6. A tutaj mieliśmy 7 centymetrów. Ok. Będzie pasować, będzie pasować. Jeszcze teraz sobie to również przetniemy. No i super. Kleimy naszą panią, naszą dziewczynę zamyśloną. Tu mamy pierwszy kartonik, drugi kartonik. Pięknie. Teraz sobie to skleimy. Tą naszą górę. Dobra. I teraz będziemy nacinać. Pierwsze natniemy tutaj. Tak jakby to nasze okienko przeciągamy w górę. I na naszej linii bigowania dosłownie, tu mamy naszą linię bigowania, to zaraz tu może tak zrobimy. Tak, tu mamy linię naszego bigowania i tutaj mamy linię naszego bigowania, więc tylko nacinamy to nasze 1,5 cm, które tu jest.
Tak. To mamy gotowe. Teraz robimy nasze okienko, dajemy w dół i to samo robimy z tej strony. Ja sobie to obrócę. Również nacinamy na naszej linii bigowania. O, troszkę mi się tu odsunęło. To nic, dobra. Później będziemy to wyrównywać. Jeszcze troszkę muszę dociąć. Ok. I teraz jak widzicie, tutaj zostało nam troszkę niedociętego, więc najlepiej będzie, jeśli macie kawałek wermaty. Ja mam akurat tekturę introligatorską. Ja sobie to tutaj wkładam, aby nie naciąć przodu. I nacinamy całe. Od nacięcia do nacięcia. Dobra. Super. I ja sobie tutaj wyrównuję, bo jak widzicie, czasami tym nożykiem no nie jest łatwo tak super pięknie dociąć. Troszeczkę czasami zostają nam. Dobra. Z tej strony też troszeczkę dotnę. Jeżeli ktoś chce, oczywiście może sobie tutaj włożyć do środka, do tych okienek folijkę, przylepić od środka. Aczkolwiek ja stwierdziłam, że zostawię to tak jak jest. Gdzieś tu jeszcze chciałam coś dociąć. Tu troszkę, bo tak jakoś jest. Ok. Dobra. Mamy docięte. Nasz element działa. I teraz zrobimy sobie rameczki dookoła i naszą górę, aby ona tutaj ładnie się prezentowała. O. I to troszkę przyspieszymy.
Teraz będziemy przyklejać nasz element pop up i musicie pamiętać o tym, jeżeli tutaj to nasze nacięcie przyłożycie do naszego środka bazy, to musicie sprawdzić, czy przy zamykaniu nie będzie nam to tutaj wychodziło. Widzicie, ja to mam tu na równi. Musicie nieco niżej to przykleić, aby Wam to tutaj nie odstawało. Ja myślę, że w tym miejscu będzie nawet troszkę wyżej jakby było. Cyk. Ok. Weźmiemy sobie tutaj pierwsze jedną stronę przykleimy. Jeśli będziecie robić taki element pop-up, pamiętajcie, żeby dać mu troszkę czasu, żeby on się zastygnął porządnie, bo mimo wszystko no to jest element ruchomy, więc on musi tutaj chwileczkę poczekać, żeby to się nam tu nie odklejało, tylko było przyklejone tak, jak się należy. Ok. Tak, i teraz będziemy przylepiać drugą stronę, jak widzicie. Ok. Czekajcie, pokażę Wam to tak troszeczkę. I to robimy na zamkniętym pop-upie, na elemencie pop-up, żeby nam się to tu równo poprzyklejało. Ja sobie rozprowadzam troszkę ten klej. To musi dobrze też być. I zamykam naszą karteczkę. Ok. Ja sobie to dam na chwileczkę na obciążenie, bo jeszcze mam w planie zrobić właśnie jeszcze jedne elementy, które będą ozdabiać nasz pop-up. To na razie daję, aby mi tu się troszkę dobrze przykleiło. A teraz weźmiemy sobie folijkę. Utniemy dosłownie takie cieniutkie paseczki na pół milimetra. Zobaczymy, ile ich wykorzystamy.
Teraz sobie otworzymy nasz pop-up, zobaczymy, jak on tutaj pracuje. Wszystko się rozkłada tak, jak się należy, jak widzicie. Ok. Ja sobie pomyślałam, że te nasze kwiaty jeszcze dodatkowo damy tutaj, tylko tak jak wspominałam, ja muszę kontrolować, czy one mi tu nie będą wychodzić. Jeśli będą wychodzić, będę musiała z nich zrezygnować. Niestety. Tu. No i by był. Dobra, będziemy tu robić tak, aby było ok. Tak nam wygląda nasz pop-up. No i teraz tylko pytanie, czy dokładamy coś, czy zostawiamy tak. Bo tutaj na środku będzie nam ciężko cokolwiek dołożyć, więc myślę, że chyba zostanie to w takiej wersji, łącznie z naszą damą. Mam nadzieję, że się Wam podobało i będzie przydatny dla Was taki pop-upowy filmik. Jeszcze raz wszystkim kobietkom życzę obchodzenia hucznie tego święta naszego wspólnego. No i zapraszamy na kolejne filmiki na naszym kanale Passion Scrap. Pa, pa!